Czy czuliście się kiedyś niepewnie, stojąc samotnie w polu i wpatrując się w strach na wróble? Mogę się założyć, że tak. Na pewno przeszła wam przez głowę myśl, a co by było, gdyby okazało się, że to nie do końca zwykła kukła wypchana słomą. Smakosz to dość niesympatyczna istota, która raz na dwadzieścia trzy lata na wiosnę uprzykrza ludziom życie oraz zmniejsza liczebność populacji w danym regionie. Raz na te dwadzieścia trzy lata, kiedy powraca do życia na dwadzieścia trzy dni, nikt nie może czuć się bezpiecznie, a ci, co mieli pecha go spotkać, zostają przerobieni na kotlety mielone. Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć, skąd ta istota pochodzi i czym tak właściwie jest. I czy można pozbawić ją życia, czy faktycznie jest nieśmiertelna. Niektórzy sądzą, że to jakiś starożytny potwór, który przetrwał do naszych czasów, posilając się ludzkim mięsem. Inni mówią, że to jakaś ponadczasowa demoniczna istota. Tak naprawdę ciężko dokładnie odpowiedzieć na to pytanie. Prawda pewnie leży gdzieś po środku. Zapiski wskazują, że składano mu ofiary z ludzi już w czasach Azteków i to, że był odpowiedzialny za zniknięcie osadników z kolonii Roanoke w Ameryce Północnej pod koniec szesnastego wieku oraz pojawiając się w pojedynczych zapiskach w czasach średniowiecznych, żądając ofiar z ludzi. Smakosz z daleka może zostać śmiało pomylony z człowiekiem dzięki sylwetce oraz ubraniom, które nosi na sobie. Jest to zazwyczaj ciemny, długi płaszcz, czarna kowbojska czapka oraz czarne spodnie, czasami również nosi buty. Jednak gdy się zbliży, podobieństwo znika pomimo, że posiada on pewne humanoidalne cechy i wydaje się być samcem swojego gatunku, jeśli taki istnieje. Bo tak jak już wspomniałem wcześniej, jego pochodzenie nie jest do końca znane, więc może on być również jakiegoś rodzaju demonem, który po prostu upodobnił się do człowieka. Posiada kończyny tak jak człowiek, z tą różnicą, że ich palce zakończone są wielkimi ostrymi pazurami. Smakosz potrafi latać dzięki wielkim rozkładającym się skrzydłom, podobnym do tych, jakie posiadają nietoperze. Jego twarz jest nieco zdeformowana, szczęka wyposażona w wielkie ostre zęby, a sama czaszka wydaje się być osadzona na wielkiej szponiastej dłoni, która ją podtrzymuje, a jej szpony zachodzą na czoło, oczy oraz dolną szczękę. Potrafią się one rozkładać, nadając mu jeszcze bardziej demonicznego wyglądu. Posiada on szaro-zieloną łuskowatą skórę. Jego wzrost wynosi około stu dziewięćdziesięciu centymetrów, a waga powyżej dziewięćdziesięciu kilogramów. Jego wiek natomiast szacowany jest na ponad dwa tysiące lat.
Tutaj słów parę o środku transportu, jakiego używa Smakosz. Ponieważ wiemy, że potrafi latać, to jednak często porusza się czarną, starą dostawczą ciężarówką, która służy mu jako narzędzie do przewozu ofiar. Dla ciekawskich i fanów motoryzacji jest to Chevy Cow z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Ciężarówka jest mocno opancerzona, a moc jej silnika jest zwiększona, co pozwala uzyskać nią duże prędkości i ciężko jej uciec. Wygląda na to, że ciężarówka jest dla niego bardzo cenna. Zadaje sobie wiele trudu, aby ją odzyskać w momencie, kiedy jest mu skradziona. Często przechowuje w niej żywe, skrępowane ofiary. Najbardziej prawdopodobnym powodem, dla którego Smakosz pozostawia żywe ofiary w ciężarówce, jest to, że ma pod ręką świeże zamienniki, jeśli zostanie poważnie ranny. Martwe ciała nie dałyby mu tak świeżych organów, ponieważ zaczęłyby poddawać się procesowi rozkładu. Natomiast nadmiar ofiar zwozi do tajemniczej jaskini pod starym kościołem, gdzie przyczepia swoje ofiary do sufitu, który nazywa swoim domem bólu. W ciężarówce znajduje się radio policyjne, dzięki czemu może śledzić poczynania policji i wie, do których miejsc nie warto już wracać, ponieważ bardzo zależy mu na pozostaniu anonimowym. Jest również bardzo prawdopodobne, że w ciężarówce jest jakieś urządzenie zagłuszające, ponieważ telefony komórkowe wewnątrz pojazdu tracą zasięg, a co za tym idzie, są kompletnie bezużyteczne. Wróćmy jednak do głównego tematu. Aby dalej funkcjonować, Smakosz musi pobierać narządy od ludzi i używać ich do zastąpienia swoich, które zostały uszkodzone, czy to podczas walki, czy też z powodu upływu czasu. Tak się dzieje, gdy ten traci głowę, oczy czy kończyny. Zabija ludzi, a swoje zniszczone organy zastępuje nowymi. Cykl ten trwa od wieków i chociaż Smakosz był wielokrotnie poważnie raniony, strzelano do niego, podpalano, potrącano, przebijano, wysadzano go w powietrze, to wydaje się, że jest prawie niemożliwy do zabicia. Także niekiedy z tego powodu rezygnuje się z próby pozbawienia go życia, a chwyta i unieruchamia na czas jego łowów, aby na następne dwadzieścia trzy lata mieć spokój. Po tym okresie zazwyczaj to już ktoś inny ma ten problem. W tym czasie zapada on w stan hibernacji i jest kompletnie nieaktywny do momentu ponownego przebudzenia. Jest dość inteligentny, potrafi mówić, zmienia ciała w makabryczne dzieła sztuki, które następnie wiesza na ścianie jako trofea myśliwskie oraz potrafi wytwarzać broń białą. Wydaje się również, że rozumie emocje, takie jak radość, złość, ból i strach. Pomimo setek lat, Smakosz wydaje się posiadać bardzo zaawansowane rozumienie współczesnej ludzkiej technologii, broni oraz anatomii. W czasie polowania lubi terroryzować swoje ofiary i w swój chory sposób bawić się z nimi.
Zastrasza je, po czym dzięki swojej zdolności wyczuwa osobę, która jest najbardziej przerażona i ta staje się pierwszą ofiarą. Tak więc posiada zdolność wyczuwania strachu, co nie oznacza, że nie atakuje osób, u których go nie wyczuwa. Sytuacja nieco się komplikuje, gdy zostaje mu już mało czasu na ziemi. Wtedy jego podejście się całkowicie zmienia. Nie ma już zabawy i wybierania ofiar. Morduje po kolei jak idzie. Zabija każdego, kto się nawinie pod rękę, posuwając się nawet do zabijania dzieci. Wskazują na to plakaty zaginionych dzieci na posterunku policji w Pohoł. Można przypuszczać, że to właśnie on jest za to odpowiedzialny. Zauważono również, że Smakosz jest niesamowicie wyrachowany i sprytny, gdy ściga swoje ofiary. Nie uderza w nie z pełną siłą, chyba że okażą się wyzwaniem lub jeśli jego czas na ziemi zbliża się ku końcowi. W czasie polowania posługuje się głównie bronią białą. Używa sztyletów, gwiazdek do rzucania, wykonanych prawdopodobnie z ludzkiej kości oraz topora. Smakosz prawdopodobnie używa również jakiejś formy telekinezy, ponieważ nieraz widać, jak przedmioty w jego pobliżu same się poruszają. Rzucana przez niego broń po chwili wraca do niego z powrotem. Inny przykład to moment, w którym stojąc na dachu swojej ciężarówki, w czasie jazdy nadal ma nad nią pełną kontrolę. Jeśli chodzi o formę fizyczną, to Smakosz jest o wiele potężniejszy niż człowiek. Potrafi bez problemu rozerwać człowieka na strzępy oraz chociażby oderwać dach w ciężarówce. Jest bardzo szybki i zwrotny, do tego dochodzi jeszcze umiejętność latania oraz dość duża wytrzymałość. Potrafi przeżyć większość obrażeń, które bez problemu pozbawiłyby życia zwykłego człowieka. Dodać tu jednak trzeba, że nie wychodzi po nich bez szwanku. Często zostaje ciężko ranny, by za chwilę wymienić zniszczone organy i wrócić do formy. Natomiast dwa masywne skrzydła złożone na plecach są niewiarygodnie silne. Potrafią bez problemu unieść nie tylko samego smakosza, ale również dorosłego człowieka. Z ich powodu ucieczka przed tym psychopatą jest praktycznie niemożliwa. W czasie lotu osiąga on bardzo dużą prędkość. A zatem podsumowując, jest szybki, silny, inteligentny oraz, jak się do tej pory okazuje, nieśmiertelny. Nie wiadomo, czym tak naprawdę jest, skąd pochodzi i czemu zapada w hibernację. Dyskusji nie podlega fakt, że jest wiele bardziej krwiożerczych stworzeń. To jednak trzeba przyznać, że ten jest jednym z najbardziej przerażających. Być może dlatego, że tak bardzo przypomina człowieka, który w swoim okrucieństwie na pewno znalazłby się w top dziesięć. I chociaż Smakosz pojawia się raz na dwadzieścia trzy lata, to każda jednostka zdrowa na umyśle nie chciałaby przywitać z nim wiosny. Jeśli podobał Ci się materiał o smakoszu, daj suba i zostaw lajka. Do usłyszenia w następnym odcinku.